Siema, siemaneczko, z tej strony Antosiek. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj budujemy w KFC. Tak, KFC i McDonald's. Ze mną dzisiaj je i mi będzie pomagać X Laura. Dobra. Tak, McDonald's jest obok KFC. Jeszcze zrobiłem trochę. Jak jeszcze nie zaczynam odcinka, ale trochę już zrobiłem. Dzięki Laura za pomysł, X Laura za pomysł. Więc trochę zrobiliśmy. KFC wygląda na razie tak. Troszkę tu widzę, że jest za grube. No, KFC na razie wygląda tak. Tu też jest za grube. No, teraz KFC właśnie wygląda troszkę tak. Ups. I dzisiaj będziemy budować dalej. Robimy KFC dwupiętrowe. Aha, zabrano mi baner. Dobra, musi niestety zostać tak. Chyba że zrobię jeszcze inny sposób. Dobra. Dzięki, Laura. Tylko tutaj musi być ten. Ono musi być dwupiętrowe. Tutaj damy tak. A to trzeba usunąć. Dobra. Tutaj trzeba red concrete. Set red concrete. Set red concrete. I set red concrete. Dobrze, mamy to. Wygląda z zewnątrz tak. A, no tak, zapomniałem, że usunęło mi tego.
<clears throat> No to lecimy, lecimy. Bierzemy glas. Dajemy szybki. Ok. Dobra. I teraz ważne, na co wpadłem. Na takie coś. Dobra. Już znam twój pomysł, Laura. To się zniszczy. W innym miejscu to przestawimy. To przestawimy po prostu w inne miejsce. Chodź. Tutaj. No. I ważna rzecz. Sorki, że ci tak niszczę, ale bardzo ważna rzecz to jest laj. I teraz dywan biały. Nitrot. Okej. Widzę, że też tak robisz w tą stronę. Dlatego to zniszczymy, Laura. I ci pokażę inny sposób. Dywan. I to. Dobra, już wystarczy. I teraz tutaj dajemy... No, jednego sobie postawię. Okej. O, wełny tu najlepiej. Dobrze. I teraz pyk, pyk. Na linkę.
Czekajcie, widzowie. No dobrze jest. Czekajcie. Dobra, już jesteśmy. Trzeba zrobić... Chyba będzie trzeba zrobić z tego dwa odcinki. Więc zrobimy tu schodki na górę. Dobra. Robimy dwa piętra w KFC. Takie płaskie. No chociaż bez tego i tu dywanik na górę. I ładnie wygląda polished andezyt. Dobra. Idziemy tu. Nie, czemu niszczysz drzewko? Azalia. Bone meal. Kurde, dało mi bon.
Czekajcie, muszę to zniszczyć. No i zrobię dwa drzewka. Czekajcie, widzowie. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu suba i łapeczki w górę. Na razie nasze KFC wygląda tak. Potem w następnym odcinku zrobimy drugą część. Trzymajcie się, pa pa! Pożegnaj się, Laura. Pa pa!